Właśnie wyszedłem z pracy, kiedy zadzwonił telefon. Numer szkoły. Serce mi zabiło mocniej, bo nigdy nie dzwonią bez powodu. Odebrałem, a w słuchawce usłyszałem głos pani Ewy, wychowawczyni mojego syna. Musimy porozmawiać. Pana syn znowu wymyśla historię. Znowu. To słowo uderzyło mnie jak obuchem. Wsiadłem do starego Fiata i pędziłem przez Kraków jak szalony. Myślałem o Jakubie, o jego wielkich oczach, o tym, jak ostatnio siedział cicho przy kolacji. Wiedziałem, że coś jest nie tak, ale myślałem, że potrzebuje czasu. Kiedy dotarłem do szkoły na Kazimierzu, pani Ewa czekała już w korytarzu. Zaprowadzała mnie do swojego gabinetu. Jakub siedział na krześle, drobny, skulony, jakby chciał zniknąć. Spojrzał na mnie i w jego oczach zobaczyłem strach. Pani Ewa usiadła za biurkiem, złożyła ręce i powiedziała to, co zostało ze mną na zawsze. Pana syn jest kłamcą kompulsywnym. Te słowa wisiały w powietrzu jak wyrok. Poczułem, jak coś pęka mi w środku. Jakub miał zaledwie sześć lat. Sześć. Jeszcze niedawno budowaliśmy razem zamki z klocków Lego, a teraz dorosła kobieta nazywała go kłamcą. Ale ja nie dałem po sobie poznać. Skinąłem głową, podziękowałem za czas i wziąłem syna za rękę. Była tak mała w mojej dłoni. Wyszliśmy w deszcz, który akurat zaczął padać nad Wisłą. Jakub szedł obok mnie w milczeniu, a ja czułem, jak cały świat zwęża się do tych trzydziestu sekund w gabinecie. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to, co usłyszałem, zmieni wszystko. Że to nie był koniec problemu. To był początek prawdy, której nikt nie chciał słuchać. I że mój syn nie był kłamcą. On był tylko dzieckiem, które próbowało powiedzieć coś ważnego, a nikt go nie słuchał. Kiedy wsiadaliśmy do samochodu, Jakub w końcu się odezwał. Tato, przepraszam. A ja pomyślałem, że to ja powinienem przepraszać. Bo gdybym był lepszym ojcem, może zauważyłbym wcześniej, że mój syn nie zmyśla. On po prostu mówi prawdę, której nikt nie chce usłyszeć. W domu usiadłem z nim na starej kanapie, tej samej, którą kupiłem jeszcze przed rozwodem. Jakub patrzył w podłogę. Cały drżał. Nie od zimna, bo w mieszkaniu było ciepło. Od stresu. Chłopcze, powiedz mi, co się stało. On podniósł na mnie wzrok. Miał mokre policzki. Tato, ja tylko powiedziałem, co było naprawdę. Wiedziałem, że Jakub ma bujną wyobraźnię. Opowiadał mi o smokach, które latają nad Wawelem, o rycerzach w zbroi, którzy stoją na straży Barbakanu. Wymyślał historię o kosmitach ukrytych w kopcu Kościuszki. Ale to była dziecięca fantazja. Piękna, niewinna. Ja nigdy mu tego nie zabierałem.
Tylko że teraz było inaczej. Widziałem to w jego oczach. To nie była opowieść o smokach. To było coś realnego. Coś, co go bolało. Co dokładnie powiedziałeś pani Ewie? On wziął głęboki oddech. Powiedziałem, że śpisz na podłodze. Bo ci plecy bolą. I że czasami rano nie możesz wstać. Serce stanęło mi na chwilę. Bo to była prawda. Każde przeklęte słowo było prawdą. Jakub mówił dalej, a jego głos był cichy, jakby się bał, że ktoś nas podsłuchuje. I powiedziałem, że budzisz się w nocy i krzyczy. Że próbujesz wstać, ale się przewracasz. I że ja ci pomagam, kiedy mama nie ma. Łzy napłynęły mi do oczu, ale je powstrzymałem. Nie mogłem teraz płakać. Musiałem być silny dla niego. Jakub nie zmyślał. On widział wszystko. Te noce, kiedy ból był nie do zniesienia. Kiedy kręgosłup mi się blokował i leżałem na zimnej podłodze, bo materac tylko pogorszał sprawę. Kiedy krzyczałem przez sen, bo ciało odmawiało posłuszeństwa. Myślałem, że on śpi. Myślałem, że jestem dobrym aktorem. Ale dzieci widzą więcej, niż im się przyznaje. Objąłem go mocno. Nie jesteś kłamcą, synu. Nigdy nim nie byłeś. Ale on zapytał coś, co mnie złamało. To dlaczego pani Ewa tak powiedziała? Nie miałem odpowiedzi. Albo miałem, ale była gorzka. Bo dorośli czasami nie słuchają. Bo łatwiej jest uznać dziecko za kłamcę niż przyznać, że może mówi prawdę o rzeczach trudnych, niewygodnych. Jakub próbował mi pomóc. A został nazwany kłamcą. Następnego dnia wróciłem do szkoły. Bez Jakuba. Sam. Pani Ewa była zaskoczona, kiedy mnie zobaczyła. Dzień dobry. Chciałbym porozmawiać jeszcze raz. Zaprosiła mnie do środka. Usiadłem naprzeciwko niej i spojrzałem jej prosto w oczy. Proszę mi powiedzieć dokładnie, co mój syn powiedział. Słowo w słowo. Ona westchnęła, jakby była zmęczona całą tą sytuacją. Panie Marku, pana syn opowiadał dzieciom, że śpi pan na podłodze, bo ma pan zablokowany kręgosłup. Że czasami pan nie może wstać. Że krzyczy pan przez sen. To są poważne oskarżenia. Dzieci zaczęły się martwić. Rodzice dzwonią. To nie jest zdrowe. On wymyśla problemy, żeby zwrócić na siebie uwagę. Siedziałem w milczeniu przez długą chwilę. Patrzyłem na nią, a ona patrzyła na mnie, czekając na wyjaśnienie. Na przyznanie, że owszem, mój syn ma problemy. Że wymaga pomocy psychologa. To nie jest wymysł. Słucham? Ja naprawdę śpię na podłodze.
Bo osiem lat temu miałem wypadek samochodowy. Ktoś wjechał w mnie na zakręcie pod Zakopanem. Zmiażdżył mi trzy kręgi lędźwiowe. Lekarze powiedzieli, że mam szczęście, że w ogóle chodzę. Ale ból jest. Codziennie. I materac, każdy materac, pogarsza sprawę. Więc śpię na twardej podłodze. To jedyny sposób, żeby przetrwać noc. Twarz pani Ewy zbladła. Otworzyła usta, ale nic nie powiedziała. I tak, czasami krzyczę. Bo ból jest nie do zniesienia. I czasami nie mogę wstać, bo ciało odmawia posłuszeństwa. I mój syn to widzi. Bo mieszka ze mną co drugi tydzień. I próbuje mi pomagać, mimo że ma zaledwie sześć lat. I to, co pani nazwała kłamstwem, jest jego codziennością. Pani Ewa zakryła twarz rękami. Boże, ja nie wiedziałam. Przepraszam. Naprawdę przepraszam. Ale ja jeszcze nie skończyłem. Wie pani, co jest najgorsze? Że mój syn teraz boi się mówić prawdę. Bo została nazwana kłamstwem. I teraz, kiedy coś się stanie, kiedy będzie potrzebował pomocy, nie powie nikomu. Bo dorośli nie słuchają. Bo łatwiej jest nazwać dziecko kłamcą niż sprawdzić, czy może mówi prawdę. Cisza w gabinecie była przytłaczająca. Słyszałem tylko tykanie zegara na ścianie. Pani Ewa płakała. I w tej chwili zrozumiałem, że to nie była jej wina. Ona po prostu nie sprawdziła. Nikt nie sprawdził. Bo kto by pomyślał, że sześciolatek może mówić o czymś tak trudnym? Siedziałem tam jeszcze przez pół godziny. Opowiadałem pani Ewie całą historię. O tym zimowym dniu osiem lat temu, kiedy wracałem z Zakopanego po odwiedzinach u rodziców. O czarnym lodzie na drodze. O tym, jak samochód z naprzeciwka stracił kontrolę i uderzył w mnie z pełną prędkością. O tym, jak obudziłem się w szpitalu w Krakowie i usłyszałem, że być może nigdy więcej nie będę chodził normalnie. Ale chodziłem. Rehabilitacja trwała rok. Ból został na zawsze. Nigdy nie chciałem, żeby Jakub się o tym martwił. Kiedy był mały, to było łatwiejsze. Ale teraz jest starszy. Zauważa więcej. I mimo że starałem się ukrywać najgorsze momenty, on i tak widział. Nocami, kiedy myślałem, że śpi, on przychodził do mojego pokoju i patrzył, jak leżę na podłodze. Czasami przynosił mi poduszkę. Czasami po prostu siadał obok i trzymał mnie za rękę. Pani Ewa słuchała w milczeniu. Kiedy skończyłem, powiedziała coś, czego się nie spodziewałem. On próbował pana chronić, prawda? Skinąłem głową.
Myślę, że tak. Powiedział kolegom w klasie, bo chciał, żeby ktoś wiedział. Żeby ktoś mógł pomóc, gdyby coś się stało. Ale zamiast pomocy dostał etykietkę kłamcy. Ona wytarła oczy. Nie wiem, co powiedzieć. Czuję się okropnie. Powinnam była z panem porozmawiać najpierw. Powinnam była sprawdzić. Ale przyszło mi do głowy tylko to, że dzieci w tym wieku często wymyślają historie dla uwagi. Nie pomyślałam, że może to być prawda. Wiem. I nie obwiniam pani. Ale musimy to naprawić. Jakub teraz boi się dorosłych. Myśli, że nikt mu nie uwierzy, co by nie powiedział. A to niebezpieczne. Bo co jeśli następnym razem będzie to coś naprawdę poważnego? Co jeśli ktoś go skrzywdzi i nie powie, bo będzie się bał, że znowu zostanie nazwany kłamcą? Pani Ewa skinęła głową. Zrobię wszystko, żeby to naprawić. Obiecuję. I wtedy opowiedziałem jej jeszcze coś. O tym, jak po rozwodzie z żoną Jakuba stałem się jedynym oparciem dla syna. O tym, jak jego matka wyjechała do Niemiec za pracą i teraz widzi go raz na miesiąc, jeśli w ogóle. O tym, jak Jakub czuje się opuszczony i próbuje być silny, mimo że jest tylko dzieckiem. I o tym, jak ta sytuacja w szkole była dla niego kolejnym potwierdzeniem, że nikt tak naprawdę nie słucha tego, co ma do powiedzenia. To wszystko złożyło się na jeden obraz. Obraz dziecka, które desperacko próbuje być usłyszane w świecie, który nie ma czasu na słuchanie. Pani Ewa przeprosiła mnie tego dnia tyle razy, że straciłem rachubę. Ale ja nie o przeprosiny chodziło. Przeprosiny nic nie zmieniały w tym, co Jakub przeszedł. Nic nie zmieniały w tym, że siedział w tej klasie przed wszystkimi dziećmi i został nazwany kłamcą. Że wrócił do domu z poczuciem, że zawsze będzie tym dzieckiem, któremu nikt nie wierzy. Następnego dnia dostałem telefon od dyrektorki szkoły, pani Joanny. Chciała ze mną porozmawiać osobiście. Umówiliśmy się na spotkanie po lekcjach. Kiedy wszedłem do jej gabinetu, zauważyłem, że pani Ewa już tam była. Siedziała na krześle z opuszczoną głową. Wyglądała, jakby nie spała całą noc. Pani Joanna, szczupła kobieta po pięćdziesiątce z krótkimi siwymi włosami, usiadła naprzeciwko mnie. Panie Marku, pani Ewa opowiedziała mi wszystko. Chcę panu powiedzieć, że bardzo nam przykro z powodu tej sytuacji. To był błąd. Nasz błąd. Skinąłem głową, czekając na to, co powie dalej. Ale chciałabym, żeby pan wiedział, że zamierzamy to naprawić. I nie chodzi tylko o przeprosiny dla pana i Jakuba. Chodzi o to, żeby cała szkoła nauczyła się czegoś z tej sytuacji. Spojrzałem na nią zaskoczony. Co pani ma na myśli? Zamierzamy zorganizować szkolenie dla wszystkich nauczycieli. O tym, jak słuchać dzieci. Jak nie zakładać z góry, że wymyślają.
Jak sprawdzać informacje, zanim wyciągniemy wnioski. I chcemy, żeby historia pana syna stała się przykładem. Oczywiście, jeśli pan się zgodzi. Bez podawania nazwisk, ale chcemy, żeby nauczyciele zrozumieli, jakie konsekwencje może mieć nazwanie dziecka kłamcą, kiedy ono mówi prawdę. Czułem, jak coś we mnie pęka. W dobrym tego słowa znaczeniu. To była pierwsza osoba, która nie tylko przeprosiła, ale chciała coś z tym zrobić. Która rozumiała, że problem był większy niż jeden incydent. Zgadzam się. Ale pod jednym warunkiem. Słucham. Jakub też musi wiedzieć. Chcę, żeby wiedział, że jego historia pomogła innym dzieciom. Że to, co powiedział, było ważne. I że dorośli się uczą. Nawet jeśli popełnili błąd. Pani Joanna uśmiechnęła się po raz pierwszy. Oczywiście. I jeszcze jedno. Chcemy, żeby Jakub dostał oficjalne przeprosiny. Przy całej klasie. Od pani Ewy. I chcemy, żeby dzieci zrozumiały, że Jakub nie kłamał. Że to my, dorośli, nie słuchaliśmy. Pani Ewa w końcu podniosła głowę. Miała czerwone oczy. Zrobię to jutro. Obiecuję. I nigdy więcej nie założę, że dziecko kłamie, zanim nie sprawdzę faktów. Ta lekcja kosztowała mnie bardzo dużo. Ale nauczyłam się czegoś, czego żaden kurs pedagogiczny mnie nie nauczył. Następnego dnia poszedłem z Jakubem do szkoły. Trzymał mnie mocno za rękę, kiedy wchodziliśmy do budynku. Bał się. Widziałem to. Ale powiedziałem mu, że wszystko będzie dobrze. Że dorośli czasami popełniają błędy, ale ważne jest to, że potrafią je naprawić. Pani Ewa czekała na nas w klasie. Wszystkie dzieci już siedziały na swoich miejscach. Kiedy weszliśmy, zrobiło się cicho. Dzień dobry wszystkim. Dziś mamy ważną lekcję. Chcę przeprosić Jakuba. Przy was wszystkich. Bo zrobiłam coś bardzo złego. Nazwałam go kłamcą, a on mówił prawdę. I chcę, żebyście wiedzieli, że dorośli też popełniają błędy. I że najważniejsze to umieć je przyznać i naprawić. Dzieci patrzyły w milczeniu. Niektóre z nich były zdziwione. Inne smutne. Ale wszystkie słuchały. Jakub opowiadał wam o swoim tacie. O tym, że śpi na podłodze i że czasami ma bardzo silne bóle. I to wszystko była prawda. Jego tata miał wypadek i dlatego tak jest. Jakub nie zmyślał. On po prostu martwił się o swojego tatę i chciał, żeby ktoś o tym wiedział. I to było bardzo odważne z jego strony. Pani Ewa podeszła do Jakuba i przykucnęła, żeby być na jego wysokości. Przepraszam cię, Jakub. Bardzo. Nie powinnam była cię tak traktować. Jesteś dzielnym chłopcem i bardzo kochasz swojego tatę.
I obiecuję, że od teraz będę słuchać. Naprawdę słuchać. Jakub skinął głową. Zobaczył łzy w oczach pani Ewy i powiedział coś, czego nikt się nie spodziewał. To w porządku, pani Ewo. Ja pani wybaczam. Cała klasa zaczęła klaskać. Nie wiem, kto zaczął, ale nagle wszyscy bili brawo. Dla Jakuba. Dla jego odwagi. I w tym momencie wiedziałem, że wszystko będzie dobrze. Miesiąc później szkoła zorganizowała specjalne spotkanie dla rodziców i nauczycieli. Opowiadałem tam o tym, co się wydarzyło. O tym, jak łatwo jest nie słuchać dzieci, bo wydaje się, że wymyślają. O tym, jak ważne jest sprawdzanie faktów i dawanie dzieciom szansy na wyjaśnienie. Moja historia stała się przykładem dla całej społeczności szkolnej. Jakub zmienił się po tym wszystkim. Stał się pewniejszy siebie. Wiedział, że jego głos ma znaczenie. Że kiedy mówi prawdę, dorośli go słuchają. I to była największa nagroda. Dziś, kiedy ludzie pytają o niego, nauczyciele odpowiadają z szacunkiem. Mówią, że to odważne dziecko, które nauczyło ich czegoś ważnego. I ja jestem z niego dumny. Bo mimo że ma zaledwie sześć lat, pokazał całej szkole, że prawda zawsze się obroni. Nawet jeśli na początku brzmi jak fantazja. A ja nauczyłem się czegoś równie ważnego. Że czasami błąd dorosłego polega na tym, że nie rozumie, że prawda w ustach dziecka może brzmieć jak wymysł. Ale to nadal jest prawda. I warto jej słuchać.